Cześć. Dziś mamy moje prywatne A cztery B pięć dwa i pół T D I. Musimy przestawić koło paska pompy paliwa z tego tytułu, że... A bo nie powiedziałem, to jest dwa i pół T D I. Z tego tytułu, że nie da się przestawić kąta wtrysku, a regulację już mamy na maksa. Co za tym idzie, jako że tu nie ma miejsca, żeby poluzować w ogóle napinacz, muszę odsunąć pas przedni, tylko teraz nie wiem, czy, yy, czy go odchylić, czy go całkowicie ściągnąć, raczej tylko odchylę. Tak myślę przynajmniej. Nie wiem, nie robiłem tego nigdy w A cztery. Ja to głównie w Mercedesach siedzę, ale kupiłem takiego na zajazd i zajechać się nie chcę, a te niby te sławne dwa i pół T D I, gdzie wajeczki się wycierają, chociaż nie powiem, nie wygląda to najlepiej. Nie wiem, czy coś tu będzie widać. No, ale te wałki to już mają raczej dość życia. Tylko że jeździ i nie klepie. Także nie, niech jest. E, ustawimy ten kąt wtrysku i, i zobaczymy, czy auto będzie dalej w moim użytkowaniu, bo no bo co? Stare A cztery, kupione za grosze, właściwie zamienione za Mercedesa, który i tak był w stanie agonalnym. E, Ukrainiec we mnie wjechał. Niestety udało mi się odzyskać tylko osiemset złotych za niego, z tego tytułu, że Ukrainiec był ubezpieczony w firmie Dalbok. Chociaż nie wiem, czy powinienem o tym mówić, ale no. Tylna oś była krzywa. Wymieniłem belkę, amortyzatory, bo siedział na glebie. Amortyzatorów to tu w ogóle nie było z przodu, tylko nie wymieniłem z lewej strony jeszcze, ale do tego też zaraz dojdziemy. Co jeszcze? <laughs> Co mogę powiedzieć o tym aucie? No. Znane A cztery na polskich drogach, nie? Trochę zajechane, trochę coś z nim nie tak. Trochę rdzy e, na progu i na podłodze. No wiadomo, to są takie małe reparaturki. To są reparaturki po, e, po kilka centów, <clears throat> ale ogólnie auto jest bardzo pancerne. No i tak właśnie zastanawiam się, co z nim zrobić. Czy, czy ratować, czy, czy wyciągnąć motor i buda na złom. <clears throat> Może to by była chyba najrozsądniejsza opcja, ale jakoś tak wewnętrznie mi żal tego samochodu. A więc zobaczymy. Dobra, ściągam pas przedni albo odsuwam, no i zaraz będzie dalsza aktualizacja. Przedni pas odsunięty. Robimy aktualizację jak coś. Przedni pas odsunięty. Jako że to moje prywatne auto, a nie klienta, to robię to na szybko, czyli nie wiem, poluzowuję napinacz paska pompy paliwa. Tu już rozrząd jest do roboty i tak, ale ja liczę na to, że to auto do miesiąca się zajedzie. Eee, Zrobiłem sobie kreseczkę, kreseczkę. Pompa nie powinna odjechać, luzujemy napinacz i zaraz ciąg dalszy. Ściągnąłem koło z pompy. Teraz poluzuję napinacz. Przełożę pasek, obrócę tym kołem, żeby znowu była możliwość regulacji. I tyle. Dobra. Myślę, że to już podsumowanie, czyli ostatnia wstawka albo przedostatnia, ale efekt po przestawieniu kąta wtrysku. A wcześniej kręcił, kręcił i kręcił. Tymi błędami się nie przejmujcie, to jest kwestia tego, że wymieniłem zegary na zegary z pełnym fisem. Nie mam jeszcze manetki. Wcześniej były Jägera, no i nie działały. Dobra, jak coś mi się jeszcze przypomni, to dobra.